To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Chiny oskarżają Stany Zjednoczone o poważne naruszenie rozejmu w wojnie handlowej, który został wynegocjowany w Genewie w pierwszej połowie maja. W jego ramach obie strony zdecydowały się znacznie obniżyć stawki celne we wzajemnym handlu na 90 dni. Chińskie Ministerstwo Handlu twierdzi, że od tego czasu USA podjęły szereg działań wymierzonych w interesy Państwa Środka. Wymienia ostrzeżenia dotyczące używania procesorów produkowanych przez Huawei, zablokowanie sprzedaży oprogramowania do projektowania chipów chińskim firmom oraz wycofanie wiz dla studentów z Chin. Także Waszyngton ustami Donalda Trumpa wyraził niezadowolenie z postępowania Pekinu. Amerykański prezydent stwierdził, że zgodził się na szybki układ z Chinami, by uchronić się przed złą sytuacją. Tymczasem złamały one uzgodnienia. Przedstawiciel USA do spraw handlu Jamieson Greer wyjaśnił, że strona chińska zwleka ze złagodzeniem innych niż celne barier w handlu ze Stanami Zjednoczonymi. Obejmują one sankcje na amerykańskie firmy i zakaz eksportu magnesów ziem rzadkich, niezbędnych do produkcji samochodów elektrycznych czy turbin wiatrowych.
Amerykańska administracja też ogłosiła zawieszenie sprzedaży silników CFM LEAP 1C, które są silnikami przeznaczonymi do chińskich samolotów Comac C919. Notabene wciąż silnie ten samolot jest uzależniony od technologii zachodnich partnerów. I to też jest ich oczko w głowie, ten samolot, bo planują swoją ekspansję też w sektorze lotniczym. Chociażby przy tegorocznej wizycie Xi Jinpinga w Wietnamie, Wietnam zgodził się na potencjalne wykorzystanie tych samolotów w ich kraju. Obie strony tracą na wojnie celnej i moim zdaniem nie ma wygranych w tej wojnie. Straty Chin z powodu trwającej wojny handlowej sięgną w 2025 roku 108 miliardów dolarów, tak wynika z raportu Allianz Trade. I szacowana strata 108 miliardów dolarów odpowiada 1/4 całego chińskiego eksportu do USA i stanowi 0,5% chińskiego PKB. Przed porozumieniem z USA szacowano te straty na 234 miliardów dolarów, więc gdyby znowu wrócono do tych wysokich ceł powyżej 100%, to moglibyśmy dojść aż do takich sum. Amerykanie będą na pewno musieli się w takim przypadku też przygotować na wyższe ceny towarów. Na razie widzimy, że to raczej strona amerykańska zaczęła bardziej odczuwać wojnę handlową, stąd mieliśmy porozumienie w Genewie, moim zdaniem, i raczej to też wynika z tego, że mają takie podejście dążące do umowy z Chinami. Myślę, że mocniejsze reakcje Trumpa, które widzimy ostatnio, są wywołane tym, że dziennikarze i eksperci zaczęli go wyśmiewać i nazywać TACO. Akronim TACO został wymyślony przez felietonistę Financial Timesa Roberta Armstronga i z jedzeniem nie ma nic wspólnego. Oznacza Trump always chickens out, czyli Trump zawsze tchórzy. I on odnosi się do niekonsekwencji prezydenta, który najpierw robi zamieszanie, grozi cłami, podwyższa je, a potem je znacznie obniża. Mu się to bardzo nie spodobało, bo jedna z dziennikarek zadała mu pytanie, czy on się tak czuje i widać, że musiał zareagować, oprócz tego, że zareagował podczas briefingu z dziennikarzami na to pytanie, to też musiał zareagować na swoich social mediach.
Tłumaczy Łukasz Kobierski, prezes Instytutu Nowej Europy. Według źródła Financial Times bliskiego chińskiemu rządowi Pekin przyspieszył wydawanie licencji rodzimym firmom na handel z USA. Niezadowalające tempo postępów w tej sprawie ma wynikać z trudności biurokratycznych. Sekretarz Skarbu USA Scott Bessent powiedział, że na razie trudno ocenić, czy opóźnienie wynika ze złej woli, czy z problemów systemowych. Jednak faktem jest, że Chiny wstrzymują dostawy towarów niezbędnych w łańcuchach dostaw przemysłu zlokalizowanego także w Indiach oraz Europie i że tak nie postępują wiarygodni partnerzy. Jednocześnie Bessent wyraził przekonanie, że problem ten uda się rozwiązać dzięki rozmowie telefonicznej pomiędzy Trumpem a Xi Jinpingiem. Biały Dom sugerował, że może do niej dojść już w tym tygodniu.
Moim zdaniem trwa w zasadzie od początku kadencji Trumpa wymiana ciosów między USA i Chinami i mieliśmy chwilowy rozejm, ale nie deal, nie umowę. Sekretarz skarbu Scott Bessent liczy na rozmowę Trumpa z Xi i chciałby, żeby Chiny zainicjowały rozmowę. Trump też liczy na taką rozmowę już od początku jego kadencji, ale telefon na razie nie dzwoni. I wygląda na to, że to strona amerykańska będzie dzwonić.
Dodaje Łukasz Kobierski. Rozmowy Ukraina-Rosja w Stambule zakończyły się po mniej niż godzinie. To drugie bezpośrednie negocjacje w sprawie zawieszenia broni w ostatnim czasie. Żadna ze stron nie poinformowała o ich przebiegu zaraz po ich zakończeniu. Zanim do nich doszło, prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiedział, że Kijów domaga się wypuszczenia jeńców wojennych i odesłania ukraińskich dzieci, które Rosjanie porwali z terenów okupowanych. Wpływowi blogerzy rosyjscy domagają się od Kremla odwetu po tym, jak Ukraina przeprowadziła spektakularny atak na siły nuklearne Federacji Rosyjskiej. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy potwierdziła, że w ramach operacji Sieć Pajęcza uderzyła w 4 bazy lotnicze, w których stacjonowały bombowce strategiczne zdolne do przenoszenia głowic jądrowych. Uszkodzonych lub zniszczonych miało zostać 41 samolotów, a straty miały wynieść 7 miliardów dolarów. Bazy zostały zaatakowane przez drony, które trafiły do Rosji w drewnianych skrzyniach załadowanych na ciężarówki. Według prezydenta Wołodymyra Zełenskiego operacja została przeprowadzona przez Kijów samodzielnie, a jej przygotowanie zajęło 1,5 roku. Jedna z zaatakowanych baz znajdowała się na Syberii w obwodzie irkuckim, kolejna na Półwyspie Kolskim. Chiny stanowią zagrożenie dla Indo-Pacyfiku. Europa jednak nie powinna skupiać się na tym teatrze, ale zadbać o własne bezpieczeństwo, powiedział Pete Hegseth, sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych. Hegseth przemawiał podczas Shangri-La Dialogue, corocznej konferencji organizowanej w Singapurze przez Międzynarodowy Instytut Studiów Strategicznych. Powiedział, że chciałby, by inwestycje militarne państw europejskich dotyczyły przede wszystkim Starego Kontynentu. Waszyngton będzie wciąż ich partnerem, ale dzięki temu będzie mógł skupić się na Azji i wspieraniu sojuszników w regionie.
Część delegacji z Europy zasygnalizowała jednak, że ich kraje chcą pozostać zaangażowane w Indo-Pacyfiku. Prezydent Francji Emmanuel Macron powiedział, że jego kraj nie będzie polegał ani na Stanach Zjednoczonych, ani na Chinach i utrzyma swoją obecność oraz własne niezależne stosunki z państwami azjatyckimi. Francja ma w regionie 8 tysięcy żołnierzy oraz zarządza Nową Kaledonią i Polinezją Francuską. Brytyjski lotniskowiec ma w tym miesiącu pojawić się u wybrzeży Singapuru, a Londyn ma zobowiązania sojusznicze wobec tego państwa, podobnie jak Malezji, Australii i Nowej Zelandii. Europejskie firmy zbrojeniowe takie jak Airbus, Thales, Damen, New Group czy Saab są znaczącymi graczami na rynku azjatyckim. Szefowa unijnej dyplomacji Kaja Kallas oceniła, że teatry europejski i azjatycki są połączone. Powiedziała, że jeżeli ktoś obawia się Chin, powinien także obawiać się Rosji. Zwróciła również uwagę, że żołnierze z Korei Północnej walczyli z siłami ukraińskimi. Natomiast premier Finlandii Antti Häkkänen w rozmowie z agencją Reutera poparł Hegsetha, twierdząc, że Europa powinna najpierw skupić się na własnym bezpieczeństwie. Dopiero gdy będzie ono zapewnione, może myśleć o wysyłaniu sił gdzie indziej. Europejski komisarz do spraw klimatu lobbował, by niemiecki rząd zgodził się na nowy unijny cel klimatyczny, twierdzi Politico, powołując się na dwa źródła znające szczegóły negocjacji. Chodzi o redukcję emisji dwutlenku węgla do atmosfery o 90% do roku 2040 w stosunku do roku 1990. Wopke Hoekstra miał o to zabiegać, gdy niemieckie partie CDU, CSU i SPD prowadziły rozmowy koalicyjne. Przekonywał także do mechanizmu tzw. kredytów węglowych, umożliwiającego finansowanie zielonych projektów w państwach spoza bloku w zamian za zgodę na większą emisję. Krytycy tego systemu twierdzą jednak, że podważa on unijną wiarygodność klimatyczną, ponieważ zapobiega realnemu zmniejszeniu zużycia paliw kopalnych. Poza tym w zeszłym roku dziennikarskie śledztwo wykazało, że zatwierdzone przez niemiecki rząd i warte miliard euro ekologiczne projekty sfinansowane w Chinach okazały się oszustwem. Koalicja ostatecznie zgodziła się na propozycję Hoekstry. Poparcie Niemiec ma być podstawą do negocjowania tego celu na poziomie unijnym. Komisja Europejska chciała je zaproponować już w marcu, ale wstrzymała te plany ze względu na obawy o opór kluczowych państw. Obecnie poza Niemcami popierają je już także Polska i Francja. Znaczne ograniczenie emisji do 2040 roku ma być przystankiem do ostatecznego celu, którym jest osiągnięcie zeroemisyjności w roku 2050. To było Espresso z Układem Sił. Więcej materiałów znajdą Państwo na naszym kanale w YouTube oraz na nowej stronie internetowej www.ukladsil.pl. Tam także dostępny jest nasz magazyn w formie cyfrowej.